Cześć, nazywam się Artur Mierzejewski. Dzisiejszego dnia wykonamy sobie kolejny zestaw ćwiczeń. Planując ćwiczenia dla Was, skupiam się na tym, że albo chcecie spalać tkankę tłuszczową, a na pewno budować mięśnie swojego ciała, więc mieszam je, żeby każdy, w każdym ćwiczeniu inne partie mięśni były poruszane. Na początek zrobimy sobie zwykłe, podstawowe przysiady. Dlaczego przysiady? Dlatego, że skupiam się też na ćwiczeniach, które możecie wykonać sobie w domu, we własnym pokoju, żeby nie e, trzeba było po prostu chodzić do siłowni czy też do jakiegoś klubu, żeby po prostu poćwiczyć, wykonać podstawowe ćwiczenia, jakie powinniśmy wykonywać każdego dnia. Zapraszam. Pierwszym ćwiczeniem, tak jak już powiedziałem, będą przysiady. Stajemy w rozstawie stóp na szerokość naszych barków. Nogi oczywiście równolegle do siebie, stopy. Opadamy najpierw bioderkami, kolana są wyprostowane. Pupa jak najniżej podłoża, nie odrywając pięt od ziemi. Podnosimy się w ten sposób, wypychamy klatkę piersiową bioderka do przodu i znowu opadamy. Najpierw pupa, kolana proste, cały czas zostają równolegle i wypychamy. Hop, hop, plecy proste, hop. Pamiętajcie, stopy całą swoją płaszczyzną dotykają ziemi. Pracują nasze nóżki, mięsień dwugłowy, czworogłowy, hop, hop. Oczywiście możecie sobie zwiększyć częstotliwość, można te ćwiczenia wykonywać szybciej. Ważne jest to, żeby wykonywać je w prawidłowy sposób, bo wykonując ich po prostu mniej, a dokładniej, zrobicie ich mniej, a wasz mięsień będzie tak samo zmęczony, tak samo będzie się budował w trakcie regeneracji. Przyspieszymy trochę. Hop, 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 hop. Zrobimy sobie każdego ćwiczenia po dwie serie, za chwilę do tego ćwiczenia jeszcze wrócimy. Kolejnym ćwiczonkiem będą to wypady w przód. Noga w kolanie, która jest z przodu ugięta. Z tyłu tak samo, tym, że nie prostujemy, nie, nie robimy takiego wypadu, tylko ugięta, niemalże dotykamy ziemi. Odbijamy się nogą, która jest z przodu, wracamy do pierwszej pozycji. Hop, hop, hop. I ćwiczymy. Ćwiczcie razem ze mną. Możecie oczywiście ćwiczenia sobie mieszać, ale jak najbardziej zapraszam Was do ćwiczenia w trakcie trwania tego filmu. Będziemy sobie wszystko po kolei omawiać, żeby Wasze ćwiczenia również były wykonywane w prawidłowy i bezpieczny sposób. Tak, żeby osiągnąć jak najlepsze efekty. Zróbmy jeszcze pięć i dwa, trzy, cztery i pięć. Kolejnym ćwiczeniem, jakie wykonamy, opadamy, podpieramy się, taki pad podparty i teraz szybkim ruchem dynamicznym nogi jak najbliżej dłoni i wracają. Hop, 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 hop. Delikatne odgięcie, ale nie odginajcie się za mocno. Delikatnie. Bardziej staramy się, żeby tutaj cała sylwetka ciała była w prostej pozycji, pupa nie była wypięta. Jeszcze cztery. I wracamy, tak jak mówiłem, do pierwszego ćwiczenia, czyli przysiady. To samo. Stopy równolegle ustawione do siebie, na szerokość ramion. Opadamy najpierw pupa, prawie dotykamy do ziemi, nie odrywamy pięty i góra. Hop, hop, hop. Jeżeli dacie radę, przyspieszamy nieco. Zrobimy jeszcze pięć, dwa i trzy, cztery i pięć. I kolejne ćwiczenie. Po kolei opadamy. Noga prawie dotyka kolanem do ziemi. Staramy się utrzymywać tę równowagę. Jeżeli nie jesteście oczywiście w stanie, można delikatnie się podeprzeć, ale pamiętajcie, nie obciążajcie całego ciała na ręku, a skupiajcie się na tym, żeby całe nasze ciało było obciążone na nogach. Widzicie, jest to bardzo męczące ćwiczenie, tym bardziej, że wykonujemy je w miarę szybko, ale na pewno da efekt. Takie ćwiczenia wykonujcie sobie trzy cztery razy w tygodniu. Oczywiście możecie każdego innego dnia mieszać, korzystać z wszystkich naszych ćwiczeń, które udostępniamy. Jeszcze trzy. I wracamy do trzeciego ćwiczenia. Nogi szeroko i blisko. Hop. Zróbmy jeszcze pięć. Dwa, trzy, cztery i pięć. Jak widzicie, nie są to proste ćwiczenia. Wręcz powiedziałbym, że są one bardzo ciężkie, są intensywne i dynamiczne. Także zapraszam do takiego codziennego ćwiczenia, do wykonywania ich razem z nami. Cześć, do zobaczenia.